Jeśli myślisz, że Northwest to kierunek,
Mamy nowinę.
Jennifer Lawrence jest wszechobecna.
Potrzebujesz popkultury.
Zobaczcie, co tu mamy.
To dla was.
Jeśli chodzi o trendy,
Czy Drake zejdzie się z Rihanną?
O emocje
Wchodzimy.
Ostre.
I popkulturę,
Wszystkiemu się przyglądamy.
Podkręcamy emocje.
Mamy i nowości.
Wszystko jest możliwe.
Tylko w I.
You keep saying you got something for me. Something you call love, but got these boots are made for walking, and that's just what they do. One of these days, these boots are gonna walk all over you. I know where I'm going, and you?
CCC.
Idę po więcej.
Ból. Zmieniłam na bezból.
Zmień lek na Metafen.
Metafen.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Jak Fanta smakuje?
Fanta działa na zmysły.
Ból? Zadaję zawodowo, ale w tym, co robię, nie ma miejsca na mój ból.
Dlatego kiedy zaczynam czuć plecy czy głowę, od razu sięgam po Ketonal Active.
Ketonal Active działa silniej niż najpopularniejsze leki przeciwbólowe. To sprawdzony lek. Teraz bez recepty.
Mam go zawsze przy sobie, bo to siła, której ufam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ketonal Active. Siła, której ufam.
Jak chcesz ją poderwać, przede wszystkim zrób coś ze swoim oddechem.
Przecież odświeżam oddech.
Stary, chyba słabo. Wejdź na wyższy poziom. Weź to!
Halitomin?
Tabletki do ssania. Halitomin to taki bloker nieświeżego oddechu. Z apteki. Odór mogą powodować lotne związki siarki. Pamiętasz z chemii?
No pewnie.
I właśnie, Halitomin zawiera cynk, a do tego substancje odświeżające oddech. Chuchnij. No.
Halitomin. Bloker nieświeżego oddechu.
I tak się nawiązuje świeże kontakty.
Dobrze wiesz, czego twoje dziecko potrzebuje w szkole. Teraz modne ubrania i akcesoria znajdziesz w Pepco. Hit! Bluzy z kapturem lub wygodne dżinsy i jegginsy dla dziewczyn i chłopaków za 19,99, a także młodzieżowe piórniki za 9,99. Więcej w gazetce na pepco.pl. Pepco. Więcej za mniej. Codziennie.
Brzuszek Twojego dziecka ma wpływ na jego dobre samopoczucie, dlatego jest tak ważny dla Bebiko 2. Bebiko 2 zawiera opatentowaną kompozycję błonnika GOSFOS. Dowiedz się więcej na www.babyclub.pl. Bebiko 2. Ekspert od małych brzuszków.
Ciastka Milka. Sekret tkwi w czekoladzie.
Kristin Cavallari od serialu Wzgórze Hollywood minęło 7 lat. Przeprowadziliśmy się do Nashville. Co zrobiłaby Kristin? Nieważne, co by zrobiła 10 lat temu. Jazda bez trzymanki.
Jeśli myślisz, że Northwest to kierunek,
Mamy nowinę.
Jennifer Lawrence jest wszechobecna.
Potrzebujesz popkultury.
Zobaczcie, co tu mamy.
To dla was.
Jeśli chodzi o trendy,
Czy Drake zejdzie się z Rihanną?
O emocje
Wchodzimy.
Ostre.
I popkulturę.
Wszystkiemu się przyglądamy.
Podkręcamy emocje.
Mamy i nowości.
Wszystko jest możliwe.
Tylko w I.